Ale mnie cholernie boli głowa. Cześć! Czy spotkałeś się kiedykolwiek z taką informacją od swojego partnera bądź swojej partnerki, że boli ją głowa? Ja mam na imię Mateusz Jamrozik i na dzisiejszym filmie chciałbym Tobie przedstawić najczęstszy rodzaj tego typu bólu, a mianowicie będzie to napięciowy ból głowy. Serdecznie zapraszam na seans. Bóle głowy to coraz częstszy problem w naszym społeczeństwie. Możemy tutaj podzielić na poszczególne rodzaje. Jest to ból samoistny, pierwotny bądź wtórny. Do rodzaju tego pierwotnego możemy zaliczyć właśnie bóle napięciowe, migrenę bądź bóle klasterowe. Jeżeli natomiast chodzi o bóle napięciowe, częściej one dotyczą kobiet, które mają między dwadzieścia pięć a trzydzieści pięć lat. I takie bóle głowy mogą mieć różny obraz kliniczny, regularność, czas trwania i pochodzenie. Jeżeli chodzi o rodzaje napięciowego bólu głowy, możemy tutaj wyróżnić trzy takie rodzaje. Pierwszym z nich jest to rodzaj rzadki, który trwa od trzydziestu minut nawet do tygodnia. Takie rzadkie bóle głowy pojawiają się maksymalnie do dwunastu razy w ciągu całego roku. Drugi rodzaj jest to rodzaj epizodyczny, częsty, który pojawia się co najmniej raz w miesiącu, ale mniej niż piętnaście razy w roku. Trwa również od trzydziestu minut do nawet tygodnia czasu. Trzecim rodzajem jest to rodzaj przewlekły, który pojawia się częściej niż piętnaście razy w ciągu roku i zazwyczaj trwa kilka dobrych godzin. Do najczęstszych przyczyn takich dolegliwości bólowych możemy zaliczyć stres, złą postawę ciała, zaburzony sen, zbyt dużą aktywność fizyczną bądź jej brak, zaburzenia strukturalne bądź czynnościowe w stawach skroniowo-żuchwowych, stany lękowe, depresja czy nawet zwykłe odwodnienie. Typowymi objawami napięciowego bólu głowy jest to ból symetryczny, obustronny, czasami dotyczy całej głowy, czasami również danej okolicy głowy.
Ból określany jest jako ciągły, tępy i uciskający. Bardzo rzadko występują wymioty czy światłostręt. Nigdy podczas tego bólu nie występuje aura. Nigdy również taki ból nie nasila się pod, yy, pod wpływem pojawienia się aktywności fizycznej. Natomiast bardzo często może wynikać z pojawienia się pewnego rodzaju emocji, przemęczenia bądź braku snu. Jeżeli chodzi o rozpoznanie, warto tutaj rozważyć dwie możliwości. Pierwszą z nich jest to udanie się do lekarza, który wystawi nam skierowanie na badanie obrazowe typu rezonans magnetyczny w celu wykluczenia dużych zmian w obrębie głowy. Drugim wyjściem jest to wybranie się do fizjoterapeuty, który oceni naszą postawę ciała, wykona rzetelny wywiad, jak i oceni stan napięcia naszych mięśni. Jeżeli chodzi natomiast o leczenie, tutaj na pewno będę rekomendował wizytę w gabinecie, ponieważ właśnie w tym gabinecie możemy uzyskać bardzo szybkie efekty terapeutyczne. W domu te efekty niestety będą nieco wolniejsze, ale też jest warto o tym pamiętać, ponieważ to właśnie w domu, to właśnie Wy macie wpływ na swoje zdrowie i warto jest pamiętać o tym, aby wprowadzić odpowiednią dietę, odpowiednie nawodnienie. Tu należy podkreślić to, że każda osoba powinna pić około trzydzieści mililitrów wody na kilogram masy ciała. Jeżeli to będzie zbyt duża dawka, Wasz organizm to powie, ponieważ będzie chodzić zbyt często do toalety, a Wasz mocz po prostu będzie przezroczysty. Nigdy nie powinien być zbyt ciemny, ponieważ to świadczy właśnie o odwodnieniu. Bardzo ważnym elementem jest również redukcja stresu poprzez ćwiczenia na przykład oddechowe bądź bardziej zaawansowaną medytację. I kolejna rzecz jest to oczywiście świadomość swojego ciała, świadoma, prawidłowa pozycja waszego ciała uchroni Was przed dysbalansem mięśniowym, który następuje podczas długotrwałej pracy, na przykład w jednej pozycji. To tyle, jeżeli chodzi o napięciowe bóle głowy. Także jeżeli dotrwałeś bądź dotrwałaś do tego momentu, napisz pod spodem głowa. Jeżeli chcesz skorzystać z terapii w moim gabinecie, napisz w komentarzu terapia. Natomiast jeżeli masz jakiekolwiek pytania doty- dotyczące dzisiejszego filmu, napisz również w komentarzu to pytanie. Ja postaram się Tobie na nie w miarę szybko odpowiedzieć. Oczywiście zachęcam do polubienia tego filmu, do subskrypcji mojego kanału, ponieważ ja wciąż będę tworzył takie treści właśnie dla Was, jeżeli chodzi o zdrowie i fizjoterapię. Dzisiaj dzięki wielkie za Twój czas i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!